Cześć, z tej strony Natalia.
I Bogdan, witajcie na naszym kanale Wielka Włóczęga.
Dzisiaj włóczymy się po Chanii, czyli drugim co do wielkości miasteczku na Krecie. Swoją drogą w końcu trafiliśmy do miejsca, które ma prostą i nieskomplikowaną nazwę, żadne tam Pitagorasy, tylko po prostu Chania, czyli nazwa zaczerpnięta od naszego polskiego pięknego imienia.
Pozdrawiamy wszystkie piękne Chanie w Polsce.
<laughs> Znajdujemy się przy ulicy Chalidon w Chanii. Dojście do Starego Miasta tą ulicą to najbardziej typowy sposób zwiedzania, bowiem jest to turystyczna arteria, która prowadzi do największych tutejszych atrakcji. Biegnie aż do portu weneckiego. Jest tu tłoczno, gwarno, mnóstwo restauracyjek i kawiarni. Na placu znajduje się też pomnik bojownika o wolność Krety. W wieku dziewięćdziesięciu czterech lat wraz z drugim powstańcem mającym wówczas osiemdziesiąt cztery lata umieścili w forcie Firkas grecką flagę i miało to miejsce pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset trzynastego roku. Ulica Chalidon wyprowadza nas na niewielką fontannę wenecka na placu Sintrivani.
Plac ten do lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku pełnił funkcję rynku i to właśnie tutaj między innymi rozładowywano towary ze statków. Było to też miejsce zebrań i przedstawień teatralnych. Z tego placu też zobaczymy już zatokę. Każdy mieszkaniec Chanii powie, że to właśnie Chania jest prawdziwą stolicą Krety. Chania była bowiem stolicą wyspy w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden. W siedemdziesiątym pierwszym roku oddała ten zaszczytny tytuł miastu Iraklion. Jednakże mieszkańcy Chanii niekoniecznie zgadzają się z tą zmianą. A my idziemy spacerkiem wzdłuż nabrzeża, spacerując tą drogą dojdziemy do fortu Firkas, który widać już o stąd. Fort został zbudowany przez Wenecjan w tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym roku. Takie małe wtrącenie. Najśmieszniejsza śmieciarka, jaką kiedykolwiek widziałam w życiu. <laughs> A wracając do mojego wywodu, to jeszcze chciałam dodać, że fort po pięćdziesięciu pięciu dniach został zdobyty przez Turków. Ciekawostka jeszcze jest taka, że pod fortem był umieszczony niegdyś żelazny pierścień zwany Kerkelos, który z przymocowanym do niego łańcuchem spełniał funkcję zamykającą wejście do portu. Druga część łańcucha kończyła się pod latarnią. Fort strzegł niegdyś wejścia do portu w Chanii. To właśnie tutaj pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset trzynastego roku umieszczono grecką flagę na znak oficjalnego przyłączenia Krety do Grecji. Przed nami również latarnia, zwana po grecku Faros, przypominająca swoim kształtem minaret. Wyznacza wejście do portu w Chanii, zbudowana jeszcze przez Wenecjan. Niestety na początku dziewiętnastego wieku pierwotna latarnia została przewrócona przez fale sztormowe. Aktualnie w forcie mieści się Muzeum Morskie.
w którym można zobaczyć modele statków czy muszle. Znajduje się tu też wystawa poświęcona hitlerowskiej inwazji na Kretę, w czasie której doszło do znacznego zniszczenia weneckiego portu. A na końcu promenady znajduje się taki uroczy skwerek, gdzie można złapać troszkę cienia, chwilę odpocząć i przede wszystkim porozkoszować się przepięknym widokiem na wzburzone i dzikie fale. Wchodzimy na podobno najpiękniejszą uliczkę w Chanii. Nie bez powodu Chania określana jest małą Wenecją na Krecie. W plątaninie uliczek można poczuć włoski klimat. Każda uliczka na Starym Mieście ma swój niepowtarzalny klimat. My skręcamy w uliczkę zwaną ulicą El Greca. Po obu stronach mieszczą się hotele i pokoje do wynajęcia z drewnianymi okiennicami. W wielu miejscach widać celowo nieotynkowane fragmenty ścian, a to po to, by pokazać oryginalne kamienne elementy budynków, czyli taki ślad z przeszłości. Idąc wzdłuż wybrzeża napotkamy dawny port wenecki, który znajduje się za meczetem Janczarów i jest najpiękniejszym zakątkiem Chanii. Meczet Janczarów, określany meczetem nadmorskim, który, którego kopułę widać po prawej stronie, został wzniesiony w tysiąc sześćset czterdziestym piątym roku i jest najstarszą na Krecie osmańską budowlą. Jednocześnie też jest najwybitniejszym zabytkiem tureckiej architektury renesansu. O, a tutaj napotkaliśmy krakowski akcent w postaci bryczek z końmi.
My nie skorzystamy z tego rodzaju atrakcji, ponieważ nie miałabym sumienia męczyć takim upale koni. Ale cóż, każdy próbuje tutaj zarobić na swój sposób. Port wenecki jest znany przede wszystkim z pozostałych po Wenecjanach budynków. Przy nabrzeżu można zobaczyć poweneckie arsenały, zwane inaczej Neoria. Jeszcze kilka słów na temat meczetu. Dziś stanowi własność miasta, nie służy już mieszkańcom jako meczet. Odbywają się tam różne wystawy i galerie. Zeszliśmy z nabrzeża w małą, wąską uliczkę. Jak widać, głównym środkiem transportu w mieście są skutery, motorki. Pierwsze wrażenie, jakie zrobiła na nas Chania, to takie, że przeraziła mnie, kiedy byłam za kierownicą. Duży, wzmożony ruch uliczny, wszędobylskie skutery objeżdżające samochód z lewej i z prawej strony. Gwarno, tłoczno. No tak jak na duże miasto przystało. Mam wrażenie, że Chania jest dużo większa niż Heraklion. Też jest podobno odwrotnie. Spacerując wąskimi uliczkami, natknęliśmy się na piękny kościółek świętego Mikołaja, który niegdyś był meczetem, o czym świadczy minaret po prawej stronie. Spróbujemy zajrzeć do środka i zobaczyć podobno bardzo kunsztowne wykończenie.
Niepozorny z zewnątrz, zaskakuje w środku. W trakcie spaceru podeszliśmy zobaczyć znany wśród turystów punkt na mapie Chanii. Hala targowa niestety jest poddana modernizacji. Tak wyglądała kiedyś, jakieś siedemdziesiąt lat temu, co widać po zaparkowanych samochodach. Tak będzie wyglądała w przyszłości. Zrobiliśmy sobie chwilę przerwy w lokalnej knajpce typu fast food. W sam raz na mały głód. Dwie pity z wieprzowym suwlaki i frytkami, do tego dwa napoje w cenie dziesięć euro. Jak na szwendactwo przystało, zanurkujemy w boczną uliczkę, żeby jeszcze bardziej poczuć klimat miasta i zobaczymy, co nam oferuje. Każdy boks oferuje skórzane obuwie, torebki, paski, sporo kramików z biżuterią. A tu widzimy pana rzemieślnika w pracy. Ostrzy tasak. Hmm. Ciekawe. Gdzieniegdzie widać pozostałości po budynkach Wenecjan. O, jak fajnie klimatycznie. Miasto stricte zorganizowane pod turystykę. Naprawdę mnóstwo restauracji, kawiarni i sklepów wszelakich. Najwięcej to chyba z pamiątkami. A w bok od ulicy Chalidon, wśród kamienic i sklepików ukryty jest kościółek, do którego wiedzie taki tunel.
Ciekawie wygląda. Po schódkach Muzeum Folkloru. Przed kościołem dziedziniec.